Kończymy te buty wzorowane na kolorystyce samochodu firmowego pana Sebastiana. W pierwszej kolejności idzie zakładka, czyli usztywnienie części pięty. Następnie szpic, sztuk dwie i lecimy ze ścienianiem. Szpic, czyli usztywnienie przodów. A teraz na stołek siadamy przy warsztacie i przybijamy pod podeszwę. Teraz smarujemy i będziemy odstawiać na jakiś czas, ale wcześniej proszę Was, dajcie serduszko. Będzie mi bardzo miło. A ja w tym czasie zabieram się za cholewkę. Musimy obciąć naddatek podszewki, czyli skóry od wewnątrz, żeby przejść do wlepienia szpiców, które właśnie widzicie, a następnie zakładki do tyłów. Podobna sytuacja, smarujemy wszystko, wlepiamy, no i przykładamy futrówkę, równamy wszystko pięknie i czekamy teraz sobie, aż delikatnie przeschnie. A w tym czasie przerwa i przekąska, no bo jakżeż mogłoby być, żeby robić jakąś parę i nie jeść przekąski? No, zwłaszcza